Dolina rzeki Bug i rozlewiska Prypeci. Lasy i górskie ostępy polskich Bieszczadów, ukraińskich Gorganów i Czarnohory. Gdyby stąd przemierzyć Europę aż po Hiszpanię, to nigdzie po drodze nie znaleźlibyśmy równie wielkich obszarów, gdzie natura żyje wciąż swoim pradawnym rytmem. Właśnie dlatego jesteśmy na polsko-ukraińskim pograniczu. Są z nami Oksana Maryskiewicz i Marcin z Celina, ukraińska badaczka przyrody i polski leśnik z Baligrodu. Dziś Oksanę i Marcina będzie czekać teoretycznie prostsze zadanie. Oboje będą się przyglądać martwym drzewom w karpackich lasach. Ale atmosferyczne fronty panujące na styku granic tradycyjnie rozdzieliły nawet pogodą odwiedzane przez nas miejsca w Polsce i w Ukrainie. W Bieszczadach panuje odwilż, a na Bojkowszczyźnie na południowy zachód od Lwowa kolejne uderzenie zimy. Marcinowi towarzyszy profesor Joanna Zalewska-Gałusz z Instytutu Botaniki Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Trzecie gatunki tutaj lśniątek.
Nie, nie, to Ricardia. A to kardaminę? Czy rzeżucha?
Tak, to jest rzeżucha gorzka.
W końcu świat mchów, porostów i wątrobowców fascynuje kogoś nie mniej niż naszego leśnika.
Pięknie, tak.
Prosto się zbiera wątrobowce i mchy, bo zbiera się do takich kopert, schną sobie później. No i oczywiście należy opisać kopertę, skąd mamy okaz. Gorzka.
Pnie obumarłych drzew to jedno z najlepszych miejsc do poszukiwania takich organizmów.
Asia, jeszcze 20-30 lat temu nikt nie przykładał wielkiego znaczenia do roli martwego drewna w lesie. Ludzie co mogli, to z lasu zabierali, chociażby jako opał głównie, co nie?
No bo chcieli wykorzystać, tak.
Natomiast teraz to drewno zostawiane jest w lasach w coraz większych ilościach. I tu mamy taki właśnie bardzo dobry przykład jodłowej kłody, która jest siedliskiem mnóstwa przeróżnych gatunków organizmów. Mamy tutaj mchy, wątrobowce, gdzieś widziałem jakieś siewki drzew. Mamy przeróżne grzyby. W tym drewnie na pewno siedzą różne bezkręgowce. Widać, że próbowali się do nich dostać jakieś ptaki, może dzięcioły, może kowaliki. Wśród tych bezkręgowców są owady, nicienie, pierścienice, mięczaki, czyli różne ślimaki.
Czyli bardzo bogaty ekosystem.
I można powiedzieć, że taka kłoda na jakiś czas zatrzymuje też pewną ilość węgla. Ten węgiel tu jest. Wiadomo, te organizmy cały czas rozkładają tą kłodę, czyli on wraca do atmosfery w postaci dwutlenku węgla, ale też cała masa tego węgla dostanie się do gleby w postaci różnych związków organicznych. Gdyby to było na jakimś bagnie, to pewnie na długi, długi czas ten węgiel zostałby zmagazynowany i nie wróciłby do atmosfery.
Tutaj takie murszejące drewno jednak uwalnia pewne ilości dwutlenku węgla.
Ale bardzo, bardzo powoli. Można było z tego zrobić opał, spalić w piecu i ten węgiel momentalnie wrócił. Co nie, a tak, ta kłoda ma, myślę, śmiało można liczyć 30, może nawet lepiej lat i pewnie jeszcze jak tu przyjdziemy za 10, 20 lat, dalej będzie śladu, no cały czas jeszcze jest w powietrzu.
Dalej będzie leżeć, prawda?
Przeniknie do gleby, stanie się elementem ściółki, a później coraz to głębszych, głębszych warstw gleby.
Badania naukowe dotyczące martwych drzew w lesie objęły wiele dyscyplin naukowych, a także całe grupy roślin i zwierząt. Dzięki nim wiemy już, że zostawienie martwych drzew w lesie to nie marnotrawstwo, lecz warunek budowania stabilnych ekosystemów i biologicznej w nich różnorodności. Czas, po którym drzewo ulega całkowitemu rozkładowi, to w naszych warunkach klimatycznych kilkadziesiąt, a czasami nawet ponad 100 lat. Za sprawą niezliczonych, maleńkich organizmów gleba zostaje zasilona w pierwiastki niezbędne do życia dla wszystkich roślin tworzących leśne zbiorowiska. Niektórzy uważają nawet, że w martwym drewnie ukryta jest tajemnica wiecznego życia lasu.
Murszejące kłody zamieszkują tysiące bezkręgowców. Skorupiaki, wije, pajęczaki, owady. Korzystają z martwego drewna na różne sposoby. Niektóre żyją tylko w korze i bezpośrednio pod nią. Inne żywią się próchnem głęboko wewnątrz pni lub rozwijającymi się tam grzybami. Drwalnik paskowany w wydrążonych przez siebie korytarzach żywi się strzępkami grzybni jednego z gatunków bytującego na butwiejącej kłodzie. Oksana razem z Jurą Geriakiem, badającym życie organizmów związanych z martwym drewnem, wybrała się do rezerwatu w pobliżu Boryni. Ich przewodnikami są Michajło i Iwan Jaworski, przyrodnicy z Parku Narodowego Bojkiwszczyna, obejmującego okoliczne tereny.
Вже маємо якби фрагмент старовікового лісу,
Угу.
Jura, właśnie dotarliśmy już do takiego fragmentu starego lasu, w którym mamy sporo martwych drzew.
бо ми маємо що? Ми маємо мертвий. То мені так виглядає на цей. Це що, ялиця?
O, tam jest jedno. To mi wygląda na jodłę.
Ялиця, так. Ялиця. Ну і що ми тут маємо?
To jodła, masz rację.
О, дивися, з цієї частини ми вже взагалі в нас нічого вже немає.
No dobrze, spójrz z tej strony na ten pień.
Здавалося. От ми маємо тут цілу низку таких отворів.
Kory już nie ma i pełno tu takich małych otworków.
Це вже все зроблено
Wiesz, skąd one się wzięły?
Різні, так, це вже все, це наслідки діяльності, життєдіяльності ентомофауни, власне, личинок твердокрилих.
ентомофауну.
Твердокрилі взагалі становлять серед оцих сапрофілодонтів, видів, які живляться
To wszystko jest konsekwencją aktywności życiowej różnych organizmów, w szczególności larw wszelkiej maści drewnojadów, nicieni oraz grzybów, dla których pień takiego drzewa jest idealnym miejscem do życia.
мертвою деревиною, твердокрилі становлять близько 80, якщо не більше відсотків взагалі всіх. При тому, що величезна кількість видів і взагалі.
Де тут орнітофауна?
А орнітофауна, це в процесі, власне, росту тут різні.
A co z ptakami? Zdążyły już tu zamieszkać?
В першу чергу, значить, дупла, які утворюються, тобто початок, коли дерево починає відмирати, утворюється дупло, воно ще може бути фактично живе це дерево, але воно вже на стадії відмирання, і утворюється дупло, яке, значить, населяють низка видів орнітофауни, плюс, скажімо, дятли, які повністю шляхом дятла, власне, з мертвою відмираючою деревиною, вони собі видовжують.
Ptaków tu jeszcze nie ma. Żeby mogły się pojawić, potrzebne są dziuple. A dziupla może powstać na dwa sposoby. Po pierwsze, małe wgłębienie zaczyna się powiększać dzięki działalności mikroorganizmów. To proces długotrwały. Drugim, szybszym sposobem jest działalność dzięcioła. One swoimi dziobami potrafią wykuć dziuplę w kilka dni. No a potem korzystają z nich także inne ptaki.
Tutaj różne gatunki lśniątek, rodzaj Riccardia.
One są drobniutkie, także bez lupy to jest ciężko.
Tu jest jakieś cefalozje widzę.
Tak, tak, są cefalozje, bo widać już tutaj, że...
Tak. Blefarostoma też jest.
Mhm.
Lepidozja. No tu jest naprawdę tego wszystkiego mnóstwo.
Mhm.
I tu jest mnóstwo jodła.
A to jest kłoda jakiego drewna? Ona już jest miękka taka rzeczywiście, że...
No. Ale pięknie tą blefarostoma widać też.
Mhm. Chcesz lupkę? Paprotnik. Ładna paproć, bo ona jest taka częściowo zimozielona, prawda?
Tak, on jest taki półzimozielony, mówią, także mamy zimę, jeszcze jest zielony, także no ładny, to jest rzadki chroniony gatunek, także.
Półzimozielona, no. Pod ochroną. Mhm.
Różne stadia rozkładu drewna, różne gatunki.
Mhm.
Tutaj jak już popatrzymy, to już jest bardzo mocno rozłożone. Dzióbkowiec, tu widłoząb miotlasty, płonicznik strojny, tujowiec tamaryszkowaty.
I płaskolist.
No to jest chyba najrzadszy z tych gatunków.
Mhm. Tak.
No unika, ja myślę, że w Bieszczadach może ma kilka stanowisk. No bo no jest niesamowity, bo jak się popatrzy, to na takiej odległości widać pojedyncze komórki, ty nie?
Tak, komórki ma chyba jeden z mchów, które ma największe komórki.
No ale jakby tak policzył gatunki, myślę, że około 25-30 na tym niewielkim fragmencie naliczymy, ty nie?
Mhm. Mchów, wątrobowców, ale też już rośliny naczyniowe są też, nie? Paprocie, mikrokosmos po prostu. Warto się zanurzyć.
Nasiona drzew, które upadną w takim miejscu, mają lepszy start życiowy niż te, które kiełkują wśród gęstej roślinności runa. Murszejące drewno dostarcza im substancji mineralnych i wilgoci. Podwyższenie zapewnia lepszy dostęp do światła. Leżące pnie z resztkami sterczących gałęzi chronią młode drzewka przed roślinożercami. Niektóre świerki przez całe życie zachowują kształty świadczące o tym, gdzie wyrosły. Szczudlaste korzenie tego drzewa niegdyś obejmowały próchniejący pień, po którym dziś pozostała pusta przestrzeń.
Ale powiem ci, to jest moje ulubione miejsce. Tu jest niesamowite bogactwo różnych gatunków. Chyba musi przejść z drugiej strony.
Mhm. Dobra, przejdę z drugiej.
No, żeby iść tędy, to trzeba mieć takie gumiaki w postaci woderów.
<laughs>
Ale najciekawsza jest ta kłoda.
Mhm.
Obserwuję ją od jakichś, no, prawie 20 lat. Ta jodełka wtedy miała może 5 cm tutaj. Także to drzewko ma w tej chwili około 20 paru lat.
Mhm.
Tak postępuje sukcesja, ale też jest niesamowita ta kłoda, ponieważ jak spojrzysz na nią, to jest takie bogactwo gatunków, jak na mało której.
Mhm.
Kiedyś tutaj tak w wolnej chwili przykucnąłem i policzyłem gatunki, które tutaj mamy. Ja zebrałem do oznaczenia ponad 30 różnych gatunków mchów i wątrobowców.
Tutaj jest
O, to jest piękne, tak.
płaskolist z sporofitami.
No, niesamowicie ciekawa rzecz.
Rzadko, rzadko można zobaczyć.
Chujowiec tamaryczkowaty, dzióbkowiec Zetterstedta, tak.
Tu rhizomium, tak? Czy mówiłeś polską nazwę, taka ładna jest.
Czyli krągłolis macierzankowy.
Krągłolist macierzankowy właśnie.
Trzy gatunki tutaj lśniątki.
Mhm.
Ale piękne są te sporofity. Tak.
Żurawca widać fajnie, że ma taki długi ten dziób, nie? Na wieczku.
Czyli przypomina taką głowę żurawia?
Przypomina. Jak najbardziej.
No jest tego naprawdę tutaj mnóstwo, jakby tak człowiek siadł, to można spędzić tutaj dobrych parę godzin.
Mhm. A to? Borówka jakaś?
Nie, to jest jawor.
Nie.
To też pokazuje to, że to jest raczej kłoda gatunku jakiegoś liściastego, bo tak wygląda mi to na buka.
To jest takie niesamowite, że woda działa konserwująco, nie?
No, grzyby mają ograniczony dostęp do powietrza.
Tak, to chyba głównie o to chodzi.
Пов'язано з мертвою деревиною, тобто, якщо ми маємо ліс там, віком там, 50, 60, хай навіть 70 років, де нема таких дерев, то його
Mówi się, że jeżeli w lesie nie ma martwych drzew, to jego bioróżnorodność jest o 30% mniejsza.
Він буде збіднений.
біорізноманіття, ясна річ.
Звичайно, вона буде значно збіднена. Взагалі дуже сильно пострадало,
Sama pamiętasz, że jeszcze nie tak dawno uprzątano z lasów takie martwe kłody, bo taki był model gospodarowania.
різноманіття тих ксилобіонтів, сапроксилобіонтів, власне, сапроксилобіонтів, за рахунок оцієї, на жаль, такої неправильної, ну, яка дуже довгий час, там, буквально до недавно велася оцієї лісової господарки, про, власне, оце очищення лісу від мертвої деревини.
Na szczęście to się już zmieniło. Nasze lasy nie wyglądają już jak parki. Choć starsi ludzie narzekają, że teraz w lasach jest bałagan, a dawniej było czysto i estetycznie.
Тобто тільки, щоб ліс виглядав як парк, він має бути чистий, тобто, ну, це таке вже воно йшло на рівні такої естетики, що ліс має виглядати рівненький, на що там щось має валятися, лежати. І за рахунок того, це дуже неправильна політика.
Ну, але ж ми повинні собі чітко усвідомлювати, що ці види, про які йде мова, вони сходять практично на другу
Ale trzeba ludzi uświadamiać, że pozbawiając las martwego drewna, po pierwsze zmniejszamy jego
Звичайно.
для інших видів. Тобто
Так,
bioróżnorodność, a
ми
звичайно.
oprócz tego zrywamy wiele łańcuchów pokarmowych, których istnienie działa na naszą korzyść.
тим самим перериваємо їхнє фактично можливість, нищимо їхнє оселище.
Так, і що ми тут маємо?
I co my tu mamy, panowie?
Маємо дуже гарне дерево.
To jest piękne drzewo pełne dziupli.
В жабрах повне дуплі може спокійно собі нічно там сидіти, день перечікувати чи ночувати.
Mówimy na nie drzewo z oczodołami. Latem to ulubione drzewo różnych gatunków ptaków, które rywalizują o prawo gniazdowania tutaj.
Так, ну, якщо є сичі, про яку я казав, який селиться виключно в дуплах від власне, великого або трошки великого.
A sowy też tu mieszkają? Ja tutaj gniazdującej sowy nigdy nie widziałem, ale często spotykam tu dzięcioła czarnego albo dzięcioły pstre, które lubią takie duże zagłębienia. Wykorzystują je dla siebie jako schronienie.
Te wszystkie kłody bardzo mocno stabilizują potoki. To one powodują, że woda wolniej spływa, jest mniejszy spływ powierzchniowy też kamieni, tych cząstek różnych mineralnych. No i w czasach suszy pełnią rolę takiego buforu, co nie?
Tak, to jest bardzo ważne, zwłaszcza teraz, jak mamy takie dosyć intensywne opady, więc żeby zatrzymać tą wodę jak najdłużej w górach.
Asia, i to jest niesamowite miejsce. Tutaj dokładnie widać, że martwe drewno to nie tylko siedlisko mchów, wątrobowców, paproci, innych roślin, ale również bardzo ważny element środowiska. Potoki są takim miejscem, gdzie naturalnie w górach gromadzi się tego martwego drewna mnóstwo i ten rumosz drzewny powoduje to, że woda oraz gleba wolniej spływają po stokach. One zatrzymują, umacniają ten potok, tworzą się różne kaskady, miejsca takie, gdzie ta woda gwałtowniej spływa się natlenia, a te kłody, które leżą tam na stokach, powodują, że te stoki wolniej się osuwają. Dzięki temu gleba, która tam się zatrzymuje, jest bogatsza, głębsza i widać, że ten las żyje swoim takim pradawnym, odwiecznym rytmem.
No, w sumie na takim martwym drewnie jest więcej życia niż na żywym.
No jeśli nie ma takiej mocy epifity jak na tamtym jaworze, no to rzeczywiście tak.
Mhm. No ale to są rzadkie sytuacje, nie? Ale taka jodełka rosnąca w zwarciu ma dużo mniej organizmów takich towarzyszących niż martwe drewno.
Tak. No.
Leżące drzewo pod wpływem zamieszkujących go organizmów ulega nieustannym przemianom. Z czasem odpada kora, a martwy pień nabiera coraz więcej wilgoci i obrasta grzybami, które czerpiąc zeń substancje pokarmowe, przyczyniają się do jego rozkładu. Wszystkie organizmy żyjące kosztem martwego drzewa uczestniczą w nieprzerwanym obiegu materii w ekosystemie. Kłody w późniejszym stadium rozkładu są rezerwuarem wody dla otoczenia. Jak gąbka chłoną wilgoć w czasie opadów, a potem powoli uwalniają ją do wnętrza lasu. W ten sposób łagodzą wpływ suszy na żyjące wokół organizmy. Z biegiem lat kłoda zagłębia się w glebę, traci kształt i przechodzi w wilgotny, rozsypujący się murz. Wreszcie w miejscu powalonego drzewa pozostaje tylko niewielkie wyniesienie gruntu, bogate w próchnicę.
Asia, chodź zobaczę, co tutaj jest.
Balonik.
Niestety nie tylko martwe drewno, nie tylko potężne kłody jodeł, buków, jaworów, ale też odpustowy balonik. Jest taka moda, że delfinek, jest taka moda, że ludzie na odpustach, na różnego typu dożynkach kupują dzieciom takie baloniki.
Delfinek widzę. Mhm.
Te baloniki lecą gdzieś nie wiadomo gdzie. I to chyba pierwszy delfin stwierdzony dziko w Bieszczadach.
<laughs> Tak.
Asia, tutaj przyprowadziłem Cię, żeby pokazać Ci bardzo ciekawe zjawisko. Zazwyczaj po ścięciu, czy gdy drzewo się złamie, ten pień obumiera. Natomiast już w latach 50. XX wieku taki polski dendrolog Kobenza opisał takie zjawisko u jodły, że pnie po ściętych lub złamanych drzewach zarastają, zwłaszcza na takich siedliskach uboższych.
No to jest niesamowite rzeczywiście, bo on sam nie ma liści, nie może przeprowadzać fotosyntezy, nie ma żadnych składników odżywczych, z których mógłby
Fotosyntezy. No, czerpać energię.
czerpać energię i żyć.
Czyli mamy dowód na to, że pniak tego drzewa korzeniami zrośnięty jest z sąsiednimi drzewami. Sąsiednie drzewa korzystają z tego systemu korzeniowego. Jednocześnie starają się tutaj zalać tą bliznę Czyli jest to taki dowód, że ten pień rośnie, trwa i często są takie nawet przypadki, że on się zleje całkowicie.
Mhm. Że całkowicie tu się zamknie.
Tak, całkowicie. Tak.
To rzeczywiście jest bardzo twardy.
No widać ponad 10 cm już tego jest zarośnięte, także mamy już tylko takie niewielkie jeszcze światło, gdzieś kawałek tego tu.
Nie rozkłada się zupełnie. Mhm.
No, nie bardzo gnije, co nie?
W pewnym sensie też drugie życie. Podobnie jak martwe drewno, drugie życie drzewa.
О, яка красуня! Дивися, вона ще жива.
A co to za piękność? Jakby ci to powiedzieć, to też drzewo.
Да, вона ще жива, але вона вже... Ні, ну та ні, вона вже, в принципі, напівжива.
Ależ ta jodła jest piękna
Вона
Але ні, ну бачите,
i jeszcze żywa.
новий, от звідси подивіться, як гарно.
одна частина.
Wciąż żyje, ale już tylko w połowie.
Бачите, звідси який гарний відросток пішов.
Zobacz.
От він живе.
Bardzo interesujące i wyjątkowe
Дивіться, яка краса.
Він живе, він унікальний.
jest to drzewo.
Але дійсно, яке цікаве дерево.
Zaskakujące, wygląda tak, jakby z drzewa wyrosło drzewo.
Якби з дерева виросло дерево.
Дерево виросло дерево, так, фактично ця частина мертва.
Так.
В принципі, та
Я
Choć patrz, ta
ялиця, вона
ще такої навіть і не бачила.
część jest w zasadzie martwa.
приречена, тому що вона вже на
Але,
Niestety ta jodła skazana jest na umieranie, choć pewnie przez jakiś czas jeszcze będzie żyła.
стадії помирання, але, тим не менше, вона ще якийсь час, вона ще буде жити, і той час то може мають враховуватися десятками років. То як
Михайло, як ви думаєте, скільки вона років може мати?
Michajło, jak myślisz, ile ona może mieć lat? 130, a może nawet 140 lat.
130, 130, 140 років. Але дивіться, як цікаво, що дерево там вмирає, а тут ще частина дерева
Ale to jest fascynujące. Tu drzewo umiera, a tam jego żywa część wciąż
тут є
живе.
walczy.
ще ціла.
I jakimś cudem żyje.
Якось так випустила воно інтересно.
Так, випустила гілку, тут воно зламало верх, а тут вона
Patrzcie, główny pień został złamany, drzewo
Подивіться, яка гілка,
бічною гілкою. Я кажу, воно дуже унікально виглядає,
wypuściło boczną gałąź, która przejęła
воно вже виглядає
справді
funkcję stożka wzrostu
так, як дерево би мало ще,
надзвичайно цікаве.
i rośnie.
наприклад, там 40-50 років, правда?
Masz rację, piękne i
І що,
Потовщіння оце
wyjątkowe jest to drzewo.
власне,
I właśnie takie drzewa
відросла, правда?
такі дерева, от в такому лісі, такі старовікові, які природньо вмирають, ясна річ, що вони, ну, їх неприємно бачити типовим, скажімо, лісогосподарникам, лісникам, бо тому що, ну, що з нього,
w starym lesie, które mają szansę umierać naturalnie, stanowią o jego bioróżnorodności. Ale myślę, że w oczach ludzi od przemysłu drzewnego taki widok nie jest przyjemny, bo na deski się
Я
на доски не візьмеш,
nie nadaje.
не знаю, на дрова хіба.
нічого не використаєш, хіба на дрова, тобто для них це не корисно.
Co najwyżej na opał. Więc takie drzewo jest dla nich mało przydatne.
Але для природи вони мають унікальне значення, вони, напевно, взагалі найцінніші, скажімо, лісогосподарникам, лісникам, бо тому що, ну, що з нього, на доски не візьмеш, нічого не використаєш, хіба на дрова, тобто для них це не корисно.
Ale dla przyrody właśnie takie drzewa mają unikalne znaczenie. Powiedziałbym nawet, że są najcenniejsze.
Але для природи вони мають унікальне значення, вони, напевно, взагалі найцінніші.
Niby zima w pełni, ale powoli zaczynamy wypatrywać wiosny. Jej nadejście pozwoli odkryć kolejne korzyści, jakie mieszkańcy lasu czerpią z martwych drzew. Łatwo w nich wykuć dziuple, bo miejsca objęte martwicą są zazwyczaj rozmiękczone przez grzyby. Zamierające pnie to również świetna stołówka. Łatwo tu o tłuste larwy chrząszczy. Idealne, by zapchać dzioby wiecznie głodnych piskląt.